Witam Was w kolejnym skrócie tygodnia w pięknych okolicznościach przyrody na Kocierzu. I oczywiście jak zwykle konkurs, kto przyśle nam najciekawsze info, kto podeśle najfajniejsze zdjęcie, może być nawet zabawne, wygrywa podwójną wyjść... wygrywa jedną podwójną wejściówkę do Aqua Kocierz, czyli do tego wspaniałego parku wodnego wśród gór, który, którego fragment widzicie za mną. I zaczynamy. W poniedziałek rozpoczęliśmy informacją odnośnie wypadku w zatorze na drodze krajowej numer czterdzieści cztery i tam już po raz, no nie wiem już który z kolei, doszło do zderzenia samochodu osobowego z dostawczym i sprawca był pod wpływem alkoholu. I to ilość promili była nie byle jaka, bo aż dwa i siedem dziesiątych promila. Takich idiotów na drogach niestety jest coraz więcej. Także słuchajcie, jeżeli wsiadacie za kółko, pamiętajcie, nigdy nie pijcie alkoholu. Informowaliśmy również o małej dziewczynce Lili z Wadowic, która cierpi na straszliwą chorobę. Jej rodzice walczą za wszelką cenę o jej zdrowie. Także możecie dorzucić swoją cegiełkę, żeby mm, przywrócić nadzieję rodzinie oraz dziewczynce na powrót do zdrowia. Tego dnia również został złapany pedofil. Mężczyzna podejrzewany o pedofilię uprawiał tak zwany sexting z jedenastoletnimi dziewczynkami. Natomiast we wtorek na ulicy Lenartowicza w Andrychowie doszło do nagłego zatrzymania krążenia u starszego mężczyzny. Na miejsce przyjechało mnóstwo zastępów Straży Pożarnej, zespół ratownictwa medycznego. Próbowano pomóc mężczyźnie, udało się przywrócić funkcje życiowe. Ten później wylądował w szpitalu, no i niestety w szpitalu zmarł. Rodzinie składamy kondolencje. Wiele osób wypowiadało się w komentarzu, a po co tam aż cztery wozy Straży Pożarnej, jeszcze do tego karetka. Słuchajcie, nie wiemy, jak wyglądało zgłoszenie całej tej sytuacji. Strażacy, jadąc na miejsce zgłoszenia, nie wybierają sobie ilości wozów, wybiera je dyspozytor. I skoro dyspozytor uznał, że potrzebne są cztery wozy strażackie, to tyle wozów ma być na miejscu i koniec, kropka, bez względu na to, co mówią internetowi specjaliści. Wtorek to również wszedł do sklepu, zajumał telefon o wartości kilkuset złotych i uciekł najzwyczajniej w świecie. Później został oczywiście złapany, na szczęście udało się również namierzyć telefon, ponieważ bardzo szybko pan, który go ukradł, chciał się go pozbyć za pieniądze. Tutaj wielkie brawa dla policjantów z Andrychowa, którzy zadziałali bardzo szybko, szybko ustalili sprawcę, miejsce jego pobytu i odzyskali telefon. I przechodzimy do środy, kiedy to dwunastoletni chłopiec Amputował sobie końcówkę wskazującego palca, naprawiając rower. No i tutaj możecie się śmiać z młodego człowieka, że wydarzyła się taka sytuacja przez głupotę, może nieuwagę. Natomiast, no słuchajcie, wypadki chodzą po ludziach, jak to się mówi, i wiadomo, jaka jest mechanika, nawet ta rowerowa. Czasami jest przez, przez jakąś głupotę można sobie coś zrobić. No w tym wypadku chłopak naprawiał prawdopodobnie hamulce. Tarcza hamulcowa jest bardzo ostra i jeżeli wsadzisz tam palec, twój palec w jakiś sposób trafi na tą tarczę, to ona po prostu może zadziałać jak skalpel i tak się stało w tym wypadku. Adepta mechaniki rowerowej lekarze bardzo szybko poskładali do kupy. No i teraz e, miejmy nadzieję, że młody człowiek nie zrazi się do jeżdżenia na jednośladzie. Środę kończymy bardzo zagadkowym pożarem na wysypisku odpadów w Choczni. Tam według relacji zgłaszającego paliło się czterysta metrów kwadratowych sterty papieru. Nie wiadomo, w jaki sposób na razie doszło do pożaru. To wszystko będzie ustalała Straż Pożarna oraz policja. Na szczęście ogień nie rozprzestrzenił się na większą, na większy obszar, czego przykłady w ostatnich tygodniach moglibyśmy mnożyć, także wielkie brawa dla strażaków za szybką akcję. Czwartek zaczynamy informacją o pijanym ojcu, który wiózł swojego niepełnoletniego synka kładem. Ojciec był pijany, bez kasku, bez dokumentów, bez tablic rejestracyjnych. A także no, jest to kolejny przypadek, o którym już wspominałem wcześniej, idioty za kółkiem, który jest pijany po prostu i stwarza zagrożenie nie tylko dla siebie, dla swoich bliskich, ale i użytkowników drogi. Nadal jesteśmy przy czwartku i podaliśmy informację o kwocie bardzo wysokiej, astronomicznej wręcz kwocie, jak na skalę pikniku, jaki odbył się dla Leona Góry. Zebrano pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych ponad. Wszystko odbyło się w składzie budowlanym Perfekt w Gierałtowicach, także no, organizacja na najwyższym poziomie, e, mieszkańcy oraz ludzie, którzy przybyli na wydarzenie, chapeau bas. Informowaliśmy również w czwartek na koniec, również wesoła, bardzo ciekawa informacja odnośnie biwaku harcerskiego z Hufca Ziemi Wadowickiej. No tutaj Hufiec Ziemi Wadowickiej działa bardzo prężnie na tym terenie od wielu, wielu, wielu lat. Zapewniają dzieciakom mnóstwo rozrywki, także warto promować takie wydarzenia i inicjatywy. Gratulujemy wszystkim organizatorom i uczestnikom. Jeszcze zapomniałbym, jeżeli mówimy o czwartku, o dwóch złodziejaszkach w supermarkecie w Kętach, którzy kradli co popadnie z półek. Jeden udawał, że coś wybiera, drugi Kradzione rzeczy pakował do plecaka kolegi. No i panowie sobie uciekli stamtąd oczywiście, nagrał ich monitoring. No i jeżeli ktoś rozpoznaje te osoby, no to prosimy o kontakt z redakcją lub z policją. Odwiedziliśmy również stanicę Hucuł w Sułkowicach koło Andrychowa, gdzie odbyło się święto Wojska Polskiego. piętnastego sierpnia, wiadomo, bardzo ważny dzień w historii naszego kraju. No i tam zebrało się mnóstwo osób. Co ciekawe, zabrakło pani burmistrz i wiceburmistrza oraz przewodniczącego. Goście dopisali, konie dopisały, pogoda nawet dopisała, sami swoi dopisali, wszyscy dopisali. Piątek i najbardziej elektryzujący news tego tygodnia, czyli szczury na drzewach w Andrychowie. Szczury <laughs> czekające, <laughs> jak to brzmi w ogóle. Szczury czekające na drzewach na swoją ofiarę. Na razie nie znamy stanu ofiar, natomiast wiemy, że tych szczurów jest coraz więcej. Bardzo dziwna, zagadkowa akcja. Starałem się gdzieś poszukać w internecie jakichś informacji na temat tego, dlaczego te gryzonie właśnie przesiadują na drzewach. No ale jedyne, co znalazłem, to to, że szczury są zbytnio demonizowane. Podobno są to dość łagodne i ciekawskie stworzenia, przy tym bardzo inteligentne. Agresywne są tylko wyłącznie wtedy, kiedy coś im zagraża. Czy tak jest, aby na pewno, no wolę się o tym nie, nie przekonywać na własnej skórze. Wy również tego nie róbcie i patrzcie w górę. Piątek tygodnia, koniec i początek, ulica Sobieskiego do remontu w Kętach. Mieszkańców czeka mnóstwo utrudnień. Sprawdźcie, jak omijać tą ulicę w trakcie remontu, żeby nie spóźnić się chociażby do pracy. I kolejny news, zderzenie z łosiem, przepraszam, z jeleniem w Świnnej Porębie na drodze krajowej. No cóż, podaliśmy najpierw informację, że to łoś. Nawet sam nie wiem dlaczego, jakaś, jakaś ciemność nagle nastąpiła w umysłach. Nie przypatrywaliśmy się nawet na poroże tego zwierzaczka, które zresztą niestety odeszło do krainy wiecznych łowów. Natomiast no, był to faktycznie błąd z naszej strony, był to oczywiście jeleń. I tutaj właśnie jest się czemu dziwić, ponieważ ludzie, którzy mają do czynienia ze zwierzyną na co dzień, mylą byle rowerzystę z dzikiem, a do nas mają pretensje. Zaskakujące. Piątek kończymy bardzo smutną informacją. Otóż na Szyndzielni, na stoku narciarskim, zjeżdżający nim rowerzysta Pochodzący z Włoch doznał nagłego zatrzymania krążenia i mimo szybkiej reakcji służb oraz wezwania śmigłowca lotniczego pogotowia ratunkowego mężczyzny niestety nie udało się uratować. A sobota, wiadomo, osiemdziesiąta pierwsza edycja wyścigu kolarskiego Tour de Pologne. Byliśmy na wadowickim rynku, na ulicach otaczających rynek, żeby podziwiać kolarzy, którzy startują właśnie w tym wyścigu. Mijaliśmy również Czesława Langa, serdecznie pozdrawiamy. osiemdziesiąty pierwszy wyścig kolarski Tour de Pologne wystartował w Wadowicach. Był to jeden z wielu etapów tego wyścigu. Niedziela była spokojna, w zasadzie nic się nie działo. Natomiast my odwiedziliśmy Kęty i porozmawialiśmy sobie z Anią Majerczyk, która opowiedziała nam, jak to jest być wolontariuszem na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Bardzo fajna, miła dziewczyna. Obejrzyjcie tą rozmowę i dowiecie się czegoś więcej, nie tylko o Igrzyskach w Paryżu, ale także o maltańskiej służbie medycznej, ponieważ Ania jest wolontariuszem w andrychowskim oddziale. No i to by było tyle w tym skrócie tygodnia. Przypominam o konkursie. Dla każdej osoby, która wyśle nam ciekawe info, przyśle fajne zdjęcie, otrzyma jedno podwójne zaproszenie, wejściówkę do Aqua Kocierz na Kocierzu. Do zobaczenia za tydzień.